A jolt and then you'll die.
Siema, dzisiaj gramy w Egg Warsy i spróbujemy wygrać gierkę na One Clicku. Ze mną jest polski ziemniak.
Siema, siema.
Trudno będziemy się przyzwyczaić do One Clicka, jak zawsze tym butterflyem klikam. Zostaw mi żelazo. Dobra, zaczęła się runda, to już będę tylko one clickował.
Dobra, jest prawie zbudowany.
Już biorę bloki i tam wjeżdżam. A dziwnie będzie się ten one clickiem. Przynajmniej to, że Ninja Bridge'a mogę one clickiem robić. Zielony jest jeden. Walę go. Kurde, prawie jitter clickiem zacząłem klikać. Tybo ja kilofa nie mam, on ma obudowane trochę.
Dobra, już kupię.
Już kupiłem, już kupiłem. Zdążyłem kupić, zanim on mnie zaczął bić. A on miał w ogóle odsłonięte to od góry, więc nie musiałem kilofa. Tekstur paka myślę, że będę zmieniał dalej i udostępnię go tak, nie wiem, ile łapek wbić, żeby tekstur paka, żebym udostępnił tego tekstur paka z pizzą.
10.
Nie wiem, czy 10 to nie będzie za mało. Z 15, 20? Jak myślisz?
No, wystarczy.
<laughs> Wystarczy.
O kurde! <laughs>
Ale profesjonalny bridger.
Dobra, lecimy. Przynajmniej jajko buduję.
Bo... Dobra, ale dziwnie się one clickiem klika. W sensie ja cały czas mam przyzwyczajenie, że chcę przekładać palce tak jak do butterfly'a. Jak gdzieś w międzyczasie kliknę z jakimś butterflyem czy drag clickiem, to tak... Sorry, ale... W sensie staram się nie używać w trakcie...
Przyzwyczajenie jest zbyt silne.
No tak. W sensie ja staram się używać w takich akcjach, gdzie na przykład buduję się albo ten, albo walczę po prostu. Tego one clicka.
Lecę ci pomóc.
Kurde, teraz chciałem z drag clicka zrobić. W sensie, bo ja tak sobie robię, że kupuję sobie itemki, biegnę sobie, coś przekładam ekwipunku i sobie drag klikuję tak o. Lecę do szarych.
No, jestem u niebieskich już. Ty, ale niebieski za tobą, niebieski za tobą.
Kurde, butterfly już chciałem klikać.
Leżysz? Nie.
Zabiję go, zabiję go. Bo on armora nie miał. A drugi biegnie? Nie biegnie. A bo ten niebieski jeszcze żył?
Drugi jeszcze żyje. Nie, jeden był tylko.
Dobra, jestem tu, oni coś tam odwalają. Niszczysz?
Nie mam kilofa.
<laughs> No to ja idę niszczyć.
Dobra, łapką zniszczę.
Ja będę pierwszy.
Dobra, kurde!
<laughs>
<laughs>
Wjeżdżam, oni tu coś u góry odwalają. Gdzie jest ten szary? On poszedł tam, widzę go. To jest dwóch szarych.
Lecę, lecę ci pomóc.
Oni się tu klepią. U żółtych. Zniszczyli im jajko. O nie, to te kurczaki. Walimy go, walimy go, walimy go. No, 2v1, 2v1 teraz.
Czemu on tak to? Weź zniszcz. A, zniszczyłeś, dobra. Jeden drugi ucieka.
Ale nie ja zniszczyłem. Oni zniszczyli. Albo żółci tu jeszcze byli.
Leży.
Uważaj, uważaj, uważaj. Spadł. <laughs> Ziomek ci tu przed mordą przeleciał. Lecimy. Dobrze, że to nie jest 1-9 i możemy się zrzucić na moście. Zniszczyłem. Dobra, łatwo w sumie.
No jest co. O nie.
Stawiam.
Kurde! <laughs>
Spadłeś.
Ale żebym zbudował. Wow.
Ale dziwnie. W sensie, ja nie jestem przyzwyczajony do klikania one clickiem. Zawsze albo drag clickiem, albo... Aha.
Ha.
Wbili nam
Oj. No to cóż.
od pleców. Dobra, wjeżdżamy na tych szarych.
Kryj nas. Czekaj, bo ja nie mam tego. Armora.
Spadł ten szary.
No i git, to wbijaj się na nich.
Ale drugi ma armora. A i nie ogarnia. Tak bardzo nie ogarnia. Drugi se zaskoczył, bo myślał, że mnie hitnie, ale mnie nawet nie doleciał nawet do mnie. Ja im niszczę jajko.
Dobra, dobra.
Jeden zada. Uważaj, ten drugi idzie do ciebie, ale on itemów nie ma. Spadł. Nie, jest, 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 jest tam, uważaj. Żeby cię nie zrzucił czy coś.
Zniszczyłem go. W sensie zabiłem. Zniszczyłem. Totalny smart.
<laughs> No tak. Czekaj, ja sobie jedzenie muszę kupić. Trochę pizzy. Lecimy, kto? Żółty jest jeden. Ło, ale speed.
Dobra. Jestem pobudowniczy.
Walko, walko, ja idę kopać. On nawet ma nieobudowany. Czy ma obudowany, ale tak, że miał odsłonięte jajko. Dobra, i do różowych lecimy.
O kurde! Zapomniałem. Kurde, bo ja one clickiem. My jajka nie mamy, zdadałem.
Ho.
Kurde, bo chciałem schodki robić, ale ten z one clickiem jest trudno mega.
Ty. Oni mają budowane jakoś?
Zobaczę. Niebiescy do nich wbili, to oni zadają. No, niebiescy ich rozwalili.
Ja idę po ten.
Zostały ci te dwa kurczaki.
Kilo.
Te co były w poprzedniej rundzie.
O kurde.
Oni grają tak, że chłopie chodzą koło siebie kratkę odstępu i walą we dwójkę, bo sami nie potrafią się bić. Jeden ma fulla, drugi jest obity, ma połowę życia.
Gdzie oni są?
Naprzeciwko ciebie.
Dokładnie.
W sensie to jest baza różowych, oni są po drugiej stronie mapy centralnie, na rogu.
Tam? Patrzę.
Nie, po prawo lekko. Oni się budują do ciebie, weź się wracaj do bazy, wróć się do bazy, nie ma sensu. Bo to i tak jesteś jakby centralnie po drugiej stronie mapy są. Na tym drugim rogu, jesteś jakby w rogu prostokąta tych mapek, nie?
Mhm.
To oni są w tym drugim rogu. <clears throat> Oni wjeżdżają tam do żółtych. Biegnij od razu do kolejnych. Zrobisz takie ten, dookoła mapkę przelecisz. Tutaj doskocz, bo tu jest dziura. Masz dużo bloków? Jak nie, to sobie dokup i po prostu tu wybuduj się w górę i po prostu przebuduj się górą do ich bazy.
1,5 staka.
Oni cię będą powoli gonić. Oni wchodzą na ten most, co już biegłeś. Do góry się buduj, wybuduj się, nie wiem, z 20 kratek w górę i się przebuduj do ich bazy. I dawaj, do ich bazy leć. Zanim się wybudują, to im chwilę zajmie. A jak będą się budować do góry, jak będą blisko, to ja ci powiem, to ich zrzucisz po prostu, żeby się nie podbudowywali. Jeden wchodzi na górę, jeden wchodzi na górę, dawaj, dawaj, dawaj. Bo jeden wchodzi na górę, zrzuć go. Dobrze. Drugi wchodzi. Ale się zastanawiam. Nie, zeskoczył, zeskoczył. Idź, buduj, buduj, buduj. Buduj. Tamtego zabiłeś w ogóle.
Wiem.
Ten drugi też spadł. On nie ma itemów. Dawaj, dawaj, dawaj. Powinieneś już doskoczyć. Zjedz se i doskocz. Albo dobra. Zjedz se. Jeden ma już seta. Drugi nie ma nic.
O nie!
Ajej.
Jak idealnie przez to, kurde. Ty, a buffer nie będzie dobry jako ten?
Który to jest kit? Buffer. Płotkę regeneracja, ale regeneracja jedynka ci chłopie nic nie zmieni w trakcie PvP. Kolejna rundka, inna mapa. Weź mi daj to żelazo, a nie.
Czekaj. Ten.
Ile ja on klikiem robię CPS-ów najwyżej? 7. No to tak standardowo. Dobra, dawaj, ja kupuję bloki i wjeżdżam od razu do kogoś we dwójkę. Jeszcze gapy wezmę. Chodź ze mną.
Szare do zielonych chcę wjechać, ale zielonych nie ma. Więc niech se tam wjeżdża.
Szary sobie biega.
Kurde, dziwnie. Bo ja próbuję butterfly klikować, ale tak. Ja staram nie butterfly klikować. Zrzuciłem tam tego szarego. A nie, przeżył. Dobra, to umrze już teraz. Dawaj, dobijaj go, bo oni nie mają jajka.
Czekaj, bo mi ucieka. Dobra, jest.
Ja mam diamentowy kill off. Muszę pizzę dokupić i bloki.
Budujesz się tam do nich, do zielonych? Prosto?
Ale zielonych nie ma.
A no to, sorry.
Mówiłem na początku, że szare się buduje do zielonych, ale zielonych nie ma. Ja idę na środek. Szybszą drogą.
Też idę właśnie na środek.
No ja już jestem na środku.
Chłop co robi?
No tak jest szybciej.
Zblokował się sam w klocku w ogóle.
<laughs> A to żółty był.
Ta.
A żółtemu chyba rozwalili, no.
Chłop sam siebie jakby... Wiesz co zrobił. Zablokował w klocku, był w klocku.
O kurde, prawie spadłem. Bo nie spodziewałem się, że tam klocek był. Ja bym bił do czerwonych najpierw.
To już, już.
Ja już jestem u nich. Idę im niszczyć jajko. Zniszczyłem.
Dobra.
Oni mają w sumie tylko miecze, oni armorów nie kupywali.
Niebieski biegnie.
Wiem, wiem, wiem. Widzę go. Weź go jakoś zajmij tak, żeby ten... Ja lecę do nich.
No ja się tu zajmuję go. Siedzi się patrzy. <laughs> Niszczy ten. Troszkę.
Ja się już do nich wbiłem. Jestem u nich. Zniszczyłem.
Pomóż, bo mnie bije.
Ja tego drugiego walę.
Czekam.
Ja tego drugiego walę.
Pomóż, mam dwa serca.
Wiem, widzę. Kurde. Dobra, rozwaliłem go.
Dobra, gapa zużyłem.
A tamten drugi się wywalił.
Drugi spadł. Dobra.
Easy w sumie. Elo.
<laughs>
Zostaw mi to żelazo. Kurde.
Dzięki.
Biorę żelazo.
O ty.
<laughs> No drugi raz byś mi chciał zabrać, już to widzę.
<laughs> Teraz ci sobie elo.
Teraz to już se kupię itemki. Starczy mi bloki. Dobra, lecimy.
Zielony jest jeden.
Szare też. Możesz iść na szarych sam, jak chcesz. Ja idę na zielony.
Dobra, zaraz idę.
Jestem u zielonego.
Tylko jeszcze sobie jedzonka trochę kupię.
Widziałem, jak żelazo mu wypadło z villagera. Jak coś tradował.
Boże.
Boże, gdzie on ucieka? Kask se kupił tylko. Hełm.
Wow! OP.
Kask. <laughs> Boba budowniczego. O nie, ja particlesy mam włączone, ja nigdy z particlesami nie gram.
Szarego zlagowało chyba.
Ja nie, biegnie za tobą.
Zabiłem go. <laughs> Jeszcze go zdążyłem walnąć, zanim to spadł do Voida.
Nie podbudowuj się trzy, tylko dwa. I wystarczy, jakby jak podskoczysz sobie te dwa klocki, no to ten, no to dosięgniesz do jajka.
Nie wiem.
Niebiescy tylko zostali. Szybka ręka będzie.
<laughs>
Lecimy.
Zrobiłem blok klacza potężnego.
O, nice.
Od tego twojego spadłem.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, skoczyłem tak z daleka strasznie, chyba nie wiem ile.
Ale one clickiem się trudno robi TTT. W sensie ja muszę bardzo safe to budować.
No patrz, patrz, co on robi. No kurde, ja chciałem. <laughs> On biegnie już, ucieka.
Gdzie oni są? Jeden jest tutaj, a drugi? A, u żółtych.
Dobra, <laughs> co oni robią?
Nie wiem.
Ale taktyksy. Patrz tego zioma.
O, hitłeś go, nice.
Ja go z łapki zrzucę. Zostaw, ja go z łapki rzucę.
Boże, te particlesy! Jak można grać z particlesem? Dawaj z pizzy go walimy. <laughs> Czekaj, gapa zjem.
Że zjem gapa.
Oni też mają gapy, ty w sumie pasowałoby ich rozwalić.
Dobra, bijemy. Kurde.
Boże, ja nigdy z particlesami nie grał.
Loła już mam.
Ale to dziwnie wygląda, jak particlesów tyle się sypie. Yep.
Ej, bo mnie... Zabił mnie.
<laughs> Zabił cię, serio.
No, bez kitu. Oh my.
Spocony Steve normalnie.
Dobra, weź ich tam, rozwal.
Zabił mnie też, co jest?
O kurde, to biorę lepszy mieczor.
One clickiem się tak potężnie gównianie klika. No daj mi na bloki, Boże. Już.
Ja mieczor lepszy.
Na co ci miecz lepszy? Jak w dwójkę wbijemy do jego, to on nie ma szans. Ja sam bym go pewnie jeszcze porobił.
Nawet bloków nie kupuję i jedzenia tak dużo. Znaczy, kupię sobie to stejki czy coś. 5 stejków, o.
O, idzie do nas, idzie do nas. On jest... Boże, jak on bije dziwnie.
Kiko debil.
Ała. Walimy go.
Ale poleciał.
Ale buduje, ale buduje.
Wow, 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 wow. Wow, wow.
Daj mi go, no nie. Nice.
Pocony.
GG.
No to chyba koniec.
Koniec odcinka. Choć outro nagramy jeszcze raz na tym samym melonie. <laughs>
Tak muszę kończyć.
No nie, chodź tu na te melony, bo outro muszę nagrać.
Na co?
Wbijaj z powrotem.
Dobra, już.
<laughs> Ty już wyłączyłeś Minecrafta całkiem?
A.
Ja pierdzielę.
Egg Wars.
No, bo czekam na ciebie. O, jesteś, PogChamp.
<laughs>
<laughs> Dzięki za oglądanie. Na One Clicku ogólnie nie da się grać w Minecrafta i na 15 lajków udostępnię tekstur paka. No i siema.
Siema.